Ja pierdolę.
Ale nóżki, ale bym miał.
<laughs>
Powtórzę ci.
Ja pierdolę. Niesamowite, nie?
Łączykropek szoty.
Wyglądasz jak Fred Flintstone.
Bardzo kurwa śmieszne. Sam wyglądasz jak Fred Flintstone.
Bardzo kurwa śmieszne, sam wyglądasz jak Flintstone.
Jasper Okasix?
Zapłodniłbym ją, zapłodniłbym ją.
Mówisz, Kamil.
Serio!
Napisał, czy Danuta kupuje ci prezenty na święta? Kto to jest Danuta?
Spierdalaj!
Za 10 zł zgolisz brew, widz napisał.
Nie zgolę brwi na dzisiaj o tym.
Dawid już odpowiadał na te pytanie z tym z łysym. Pogodzony.
Ale dupa!
Ja pierdolę.
Ale nóżki, ale bym ją! Ale ma dupcie!
Kamil, Ulani napisał, czy ktoś nasrał ci kiedyś na wycieraczkę.
Jebać go!
Pogodzony z łysym Gino.
Jadę pogodzony z Ginoldem!
Jakiś widz napisał, za ile donate'a ogolisz brwi?
Jakoś pierdoli, ja nie wiem.
Nie będę golił brwi, spierdalaj!
Ulani napisał, zapytaj, czemu Arek Wójcik nie płaci podatków.
Spierdalaj!
Jakiś widz się pyta, czy masz zniżki za bycie niepełnosprawnym.
Mam na pociągi, na tramwaje, na pociągi, na tramwaje mam zniżkę! I na autobusy, i na autokary, i na depki mam zniżkę, bo mam pierwszą grupę inwalidzką.
Pytanie, Dawid, czy idziesz na ślub Ulaniego z panem Ryszardem?
Idziemy, idziemy!
<laughs> No i fajnie. <clears throat> No i szacun. Ja pierdolę, niesamowite kurwa, nie? Niesamowite. Co to jest Zuza? Ale to jest jakieś, to jest ograniczenie wiekowe. A, ale tu nie ma żadnych... Okej, dobra, jest napisane w opisie, że nie ma banable.
Siema Ryju.
Co tam?
Jajco.
Dlaczego mnie wyzywasz od razu? Ja ci chcę normalnie porozmawiać.
No bo widzę debila przed sobą, no to co?
Nie jestem debilem.
Nie?
Nie, nie jestem debilem.
Ile to jest 2 plus 2 pomnożyć przez 2?
2 plus 2, 4.
I 2. Czekaj, czekaj, muszę pomyśleć. 2 plus 2 pomnożyć przez 4. Czekaj. 2 plus 2 pomnożyć przez 4. 16.
2 plus 2 pomnożyć przez 2, nie przez 4.
Powiedziałeś przez 4, typie.
No jak będzie i przez 4.
Nie wyzywaj od razu ludzi na Omegle, jeśli nie dasz kogoś, a kogoś wyzywasz.
A kto to jest syn twojego ojca, ale nie twój brat?
Nie wiem.
No ja wiem, że ty nie wiesz. Bo po prostu jesteś debilem.
Debilem to twoja matka.
<laughs>
Stawił.
Jak pies je, to nie szczeka, bo mu miska ucieka.
Dobra, zamknij pizdę.
Pizdę to masz ty. Właśnie wpychasz jakieś żarcie do niej.
Biogrona, debilu jebany.
<laughs> No nieważne co.
Jesteś kurwą zwykłą, wiesz o tym, kurwą jesteś. Obrażasz ludzi w internecie na Omegli, jesteś zwykłą kurwą.
No jak debila widzę, no to co?
Powtórzę ci jeszcze raz, żebyś dosłyszał to dokładnie. Debilem to jest twoja stara, kurwa jebana szmata z drugiego ciała, co siada na butle od Vanisha i kurwi się pod mostem za wojaka i siadała na butle od Vanisha.
Nie, nie pluj się tak, nie pluj się tak.
Dobra, zamknij pizdę.
Weź koło i pierdolnij się w czoło. Idzie.
Dobra, zamknij ryja, kurwo jebana.
Ja pierdolę. Niesamowite, nie? <clears throat> Elokwentna rozmowa. Szacun. Dobra, ale to jest klasyk.
Każdy numer, który dzwoniony jest zarejestrowany na komórce. Proszę nie dzwonić. Mam piąty telefon w ciągu 5 minut!
Nie drzyj się! Proszę cię, nie drzyj się.
Za moment modem będziesz miał na ścianie. Słyszałeś?
Słyszę, gram tylko. Co mnie bijesz?
Halo?
Ja pierdolę.
Bije mnie ty.
Jestem komuchem i donoszę.
Ja cię nie biję, tylko cię pukłem w ramię, żebyś ze mną rozmawiał.
Rozmawiam, słyszę cię, nie jestem głuchy.
Ja pierdolę.
Michał, czy jest gdzieś dostępna tracklista na koncert ze Szpakiem 24.05?
Ale przypierdoliłem! Ale jebłem o kant! O ja pierdolę, jaki ból! Jaki ból! O ty suko jebana! Ty kurwo jebany! Muszę palec jebałem, tylko palec. Siema dziadu!
Siema, Łajzo.
Co tam?
Tam normalnie. A u ciebie jak?
Co, jesteś taką osobą, co kurwa sypie kapucynę do kamerki, kurwa?
Siemanko, dla Granata jak można zobaczyć, jest to gierka horror ekipą, fajnie by było, jakbyś
A widziałeś, żebym trzepał?
Nie, ale kilka osób powiedziało mi tu na Omega, że ci widziało, że tak robiłeś.
zobaczyć, czy byś w to zagrał. Pozdrawiam, miłego wieczoru.
Weź koło i się pierdolnij w czoło.
Ej, to jest ten sam!
Multi asked me. Drodzy widzowie, w
Ty się pierdolnij, dziadzie jebany.
Może trochę
poniedziałek Golę się na łyso będzie live o 18. Kurwa, no to wydarzenie na streamie, nie? Wszyscy wpadnijcie zobaczyć ten spektakularny moment. 18 się widzimy. Przygotujcie popcorn, bo to będzie niezapomniany widok. Mam nadzieję, że nie będzie to kolejny shuriken incydent zrobiony przez ciastka.
A! Dobra, dobra, no, dobra, co jest kurwa? No okej. Spoko, jesteśmy kurwa człowieku w pętli jakiejś kurwa czasowej. Niesamowite. Ten sam kurwa dziadek, ten sam kurwa...
Co tam?
Tam normalnie. A u ciebie jak?
Co, jesteś taką osobą, co kurwa sypie kapucynę do kamerki, kurwa?
A widziałeś, żebym trzepał?
Nie, ale kilka osób powiedziało mi tu na Omega, że ci widziało, że tak robiłeś.
Weź koło i się pierdolnij w czoło.
Ty się pierdolnij, dziadzie jebany, z wąsa, z wąsa, dziadzie jebany.
Może trochę zmądrzejesz.
Dziadzie, ile zarabiasz? 5 złotych? Masz tu 50 złotych i spierdalaj.
<laughs> Ja pierdolę. Masz tu 50 zł i spierdalaj. O kurwa.
Osoby zostały tylko wyciszone na 600 minut. To minuta, minuta widzowie. 600 minut to jest minuta. Czekajcie, policzę wam to. 600 razy 1. Czekajcie. 600 razy 1. 600.
Jaki szum.
1. Dobra, nie jak to się liczy, widzowie.
O kurwa.
Jasper ogląda, co mu grozi.
Ile lat więzienia dostałby Jasper za wszystkie swoje czyny? Oszustwa na zbiórki charytatywne, 8 lat rasizm oraz pomówienia osób, na przykład bandury. 6 lat próba dokonania przekrętu, eliksir na streamrze Tubsonie, 2 lata. Złe traktowanie miśki, zawartość foldera Dawid Poki 21, liczne wyzwiska osób, 15 lat.
Dzięki za donata!
Dawid Jasper posiada żółtą kartę Jokera, dlatego wyrok to maksymalnie zakaz spożywania czekoladki truskawkowej przez 2 tygodnie.
Śmieszne Instagram. Mój nick to kanapka podkreślenie z podkreślenie
Pierdalaj.
<laughs> Ja pierdolę. O kurwa. Ah. Niesamowite, nie? Co to jest, kurwa?
Marzeniem moim było ciebie tutaj spotkać w ogóle.
A ile macie lat, dziewczyny?
Ja mam 17, ona ma 14.
A 17-latka jak ma na imię?
Lena.
Lena, masz zajebiste cycuszki jak na dziewczynę.
<laughs> Dzięki.
Jak na dziewczynę!
Pamiętaliłbym ci.
Ja pierdolę, nie oglądam tego. Niesamowite.
Siema, jeśli obejrzałeś ten film, to raz masz subskrypcję.